Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Lerixu. Tak, dzisiaj pokażę wam klepę. Dobra, przejdźmy już do klepy. Za dwóch.
Could you be mine? Could you be mine? Don't go wasting your time. Don't go losing your mind. Starlight, look at us shine. Could you be mine? Could you be mine?
Tak, jestem oto. I tak zacznie się ta klepa.
Could you be mine? Could you be mine? Starlight, look at us shine. Could you be mine? Could you be mine?
Klepa!
Could you be mine? Could you be mine?
Hehe. To początek planu.
Look at us shine. Could you be mine? Could you be mine?
I tak oto ten kill się skończył na śmierci. No i... O Jezu, a upadło. No i to chyba będzie na tyle w tym filmiku. No i pozdrawiam was. Ogólnie. E, komentujcie, subskrybujcie filmik. Jeżeli chcecie klepę, piszcie w komentarzach. Pozdro!